Dzień dobry Państwu. Gościem MedExpressu jest dzisiaj pan profesor Andrzej Marszałek, krajowy konsultant w dziedzinie patomorfologii oraz prezes Towarzystwa Patologów w Polsce. Witamy pana profesora.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Często wspomina pan o potrzebie wprowadzenia standardów akredytacyjnych w zakładach patomorfologii. Dlaczego jest to tak istotne i jakie inne wyzwania w pana opinii stoją przed patomorfologią?
To jest bardzo istotny element, dlatego że musimy mieć świadomość, że materiał, który jest opracowywany i diagnozowany w zakładach patomorfologii, stanowi podstawę leczenia, stanowi potwierdzenie stanu chorobowego i jest początkiem wdrożenia na przykład dodatkowej terapii, tak jak w chorobach onkologicznych, terapii celowanej. I standard oznacza, że wszystkie badania, niezależnie od tego, czy są zrobione w tej części kraju, czy w innej, w mniejszej, czy w większej miejscowości, muszą być wykonane w ten sam sposób po to, żeby pacjent dostał tę samą jakość rozpoznania i mógł podlegać temu samemu jakościowi, tej, tej samej jakości leczenia. Oczywiście nie dotyczy to wyłącznie chorób nowotworowych, dotyczy to także chorób, które są nienowotworowe, mogą być chorobami zapalnymi, ale mogą wie-, przez wiele lat sprawiać trudność pacjentowi, jeżeli chodzi o życie, i dlatego leczenie w, tej, w tym zakresie też jest istotne. Warto też pamiętać, że obecnie podpisane przez ministra zdrowia standardy akredytacyjne w bardzo prosty i jednoznacz-, i jednoznaczny sposób punktują elementy dotyczące nadsyłania materiału do zakładu i jeżeli mamy do czynienia z nieprawidłowo utrwalonym materiałem, albo jest brak danych klinicznych, albo mamy do czynienia z niedoborami informacji, które nie pozwalają na postawienie właściwego rozpoznania, to według obecnych standardów będzie to wskazane, że nie jest to wina patomorfologa, tylko że patomorfolog dostał niepełne dane, stąd też jego praca nie mogła być zakończona w należyty sposób, a to, że nie dostał tych danych należycie, to również będzie mówiło o tym, że jednostka, która kieruje na badania, nie dochowała standardu, który powinien być w takim przypadku zachowany. Więc jeżeli mówimy o standardach patomorfologii, to nie jest wycinek działalności w ochronie zdrowia, tylko mówimy o pewnym elemencie, który jest kluczowy w, w całym procesie diagnostyczno-leczniczym i efekt tego etapu zarówno zależy od tego, jakie są dane wejściowe, ale również ten etap generuje postępowanie w drugiej części, czyli tej terapeutycznej. I to jest zadanie, które, do którego patomorfolodzy się przygotowywali od wielu lat. Mówiliśmy o tym, że Z, ze źle utrwalonego, źle opisanego materiału nie jesteśmy w stanie dużo wyciągnąć czy napisać wszystko, co jest potrzebne. I dlatego te standardy są wyzwaniem także dla tych, którzy ten materiał do nas przysyłają, bo wskazują na ich rolę we właściwej, prawidłowej diagnostyce patomorfologicznej. Jeżeli chodzi o wyzwania dla patomorfologów, to jest oczywiście przyzwyczajenie się do tego schematu, który jest w tej chwili ujednolicony dla całego kraju i będzie również wymagał dobrej współpracy z jednostkami, które przysyłają materiał do badań czy zlecają badania patomorfologiczne w celu wyjaśnienia, że jeżeli będą braki, to co już mówiłem wcześniej w skierowaniu, to patomorfolog zgodnie ze standardami jest obowiązany napisać to w rozpoznaniu, że pewnych elementów informacji nie dostał, co oznacza, że to nie on ponosi odpowiedzialność za na przykład niepełne rozpoznanie. Natomiast proces standaryzacji, warto też pamiętać, ma aspekt możliwości wykorzystania tego materiału w badaniach dodatkowych, takich jak badania genetyczne, dlatego że jeżeli mamy świadomość, że wiele chorób i decyzji jest podejmowana po czasie pobrania materiału, to technologia jest ustawiona czy przygotowana na materiał utrwalony w formalinie i zatopiony w parafinie, tylko że ten etap musi być należycie kontrolowany i za ten etap odpowiada też ten zlecający. I w standardach kładziemy bardzo duży nacisk na to, żeby materiał był właściwie przygotowany do badania patomorfologicznego i potem oczywiście również są standardy dotyczące właściwego opracowania i całego procesu diagnostycznego. I jak Państwo zwrócą uwagę, to jest kolejny element standardów, które ogłosił minister zdrowia, że rozpoznanie, jeżeli jest wykonywane w jednostce akredytowanej, to ono musi być kompletne. To znaczy, że musi być wykonane od początku do końca z odpowiednim standardem i musi zawierać wszystkie informacje, które są niezbędne klinicyście do prowadzenia dalszego leczenia.
Panie profesorze, stoi pan na czele zespołu organizującego szkolenia Nowa jakość opieki nad pacjentem – standardy Ministerstwa Zdrowia w zakresie patomorfologii. Czy mógłby pan powiedzieć, jaki jest cel tych szkoleń i do kogo są one kierowane?
Te, te szkolenia są organizowane przez Ministerstwo Zdrowia i są jakby naturalną konsekwencją ogłoszenia standardów przez ministra zdrowia. Są kierowane do szerokiego grona użytkowników w ochronie zdrowia, zarówno oczywiście do patomorfologów, ale to, to nie jest główny strumień, który powinien zasilać te szkolenia. Te szkolenia powinny trafić do lekarzy klinicystów, do lekarzy tych, którzy zlecają badania patomorfologiczne, żeby przyzwyczaili się do tego elementu nowości, czyli punktowania czy zaznaczania, że pewne elementy muszą być w skierowaniu, bo jeżeli ich nie będzie, to na rozpoznaniu będzie napisane wprost brak danych, nie podano tych informacji. Są kierowane do zespołu na przykład pielęgniarek, które w gabinetach zabiegowych są odpowiedzialne między innymi za przygotowanie tego materiału, za, za, za skompletowanie pojemników i przygotowanie tego materiału do, do wysyłki. I jednocześnie są kierowane do lekarzy klinicystów, którzy są odbiorcami rozpoznań patomorfologicznych, dlatego że będziemy omawiać w ramach tych szkoleń również zawartość rozpoznania, co powinno być w dobrze zrobionym rozpoznaniu i badaniu i jakie elementy są niezbędne. Również te szkolenia są kierowane do kadry zarządzającej szpitalami i jednostkami w ochronie zdrowia, dlatego że wiemy, że w niektórych miejscach badania są wy- wy- wykonywane poza jednostką, która korzysta z tych rozpoznań i y, trzeba w tej chwili przy ogłoszeniu standardów wiedzieć, o jakim produkcie mówimy. Przepraszam, że mówię tak trochę handlowo, ale jeżeli mamy jednostkę, która zamawia badania albo zleca je na zewnątrz, to przy wprowadzeniu standardów ministra powinna wiedzieć, jakiego produktu oczekiwać. Czyli tak naprawdę te szkolenia są skierowane do szerokiego grona pracowników ochrony zdrowia, wszystkich tych, którzy w jakikolwiek sposób na różnych etapach i w różny sposób mają kontakt z badaniem patomorfologicznym, czy na etapie zlecenia badania, czy na etapie rozliczenia tego badania, czy na etapie wykorzystania treści rozpoznania patomorfologicznego w decyzjach terapeutycznych.
Jakie są główne korzyści dla polskiej służby zdrowia, które mogą płynąć z tych szkoleń?
W ochronie zdrowia podstawowym elementem, który jest istotny, to wskazanie tych kluczowych rzeczy. To znaczy standard mówi o tym, że badanie będzie wykonane należycie wtedy, kiedy od momentu pobrania, utrwalenia i dostarczenia do zakładu jest wszystko zgodne ze standardem. My wiemy o tym, że w wielu miejscach nie przykłada się do tego należytej wagi i jeżeli mamy materiał, który został niewłaściwie lub suboptymalnie lub w jakikolwiek sposób nieprawidłowo przygotowany, to nawet jeżeli trafi do najlepszego ośrodka, to z tego się niewiele da czasami wyciągnąć, dlatego że ten materiał będzie uszkodzony, będzie podlegał degradacji, czyli nie będzie możliwe uzyskanie całości badania. Drugi element, który jest ważny dla, dla, dla całego środowiska ochrony zdrowia, jest również taki, że w rozpoznaniu patomorfologicznym będą zawarte kody chorób, jednostek chorobowych i jednocześnie mają być zawarte informacje, które są niezbędne do prowadzenia dalszego leczenia. To leczenie to oczywiście onkologia, po to, żeby nie wykonywać tego badania wielokrotnie albo nie powtarzać badania, tylko standard wymusza niejako wykonanie badania od początku do końca w jednym ośrodku, bo za tym prędzej czy później będzie szło finansowanie, bo ministerstwo również równolegle do tych szkoleń i do tego programu akredytacyjnego i standardów prowadzi projekt pilotażu finansowania badań patomorfologicznych, tak żeby nie było ograniczenia wykonania badania poprzez ograniczenie finansowe, bo na przykład takie są umowy pomiędzy podmiotami. Ale warto też pamiętać, że zawarcie w rozpoznaniu kodów morfologicznych pozwala na właściwą ocenę epidemiologii chorób w kraju, czyli kolejny etap to jest zyskiwanie dodatkowej informacji na temat dystrybucji czy rozkładu różnych zjawisk chorobowych w Polsce. Więc tu mówimy o kilku takich aspektach dla ochrony zdrowia. Po pierwsze, mówimy o tym, że odpowiedzialność za właściwie przeprowadzone badanie leży nie tylko w, po stronie patomorfologów, tylko także osób, które zlecają, przesyłają. Mówimy o tym, że wprowadzamy standard mówiący o pełnym rozpoznaniu i informacjach, które później również stanowią element kreowania polityki zdrowotnej kraju, bo będziemy mieli już twarde dane dotyczące rzeczywistego, rzeczywistej dystrybucji chorób w naszym kraju.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem MedExpressu był dzisiaj pan profesor Andrzej Marszałek, krajowy konsultant w dziedzinie patomorfologii. Dziękujemy, panie profesorze.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na szkolenie.